Koncert, który jest zestawem laureatów dwóch konkursów internetowych: Chopin Avenue and String Avenue. Konkurs, który jest, odbywa się za sprawą organizatorów zamieszkałych w Hongkongu, chociaż są to Polacy. Wspaniała inicjatywa, młodzi ludzie, nawet bardzo młodzi ludzie, bo proszę sobie wyobrazić, że dzisiaj na koncercie mamy solistów w wieku od siedmiu lat do siedemnastu. To rzecz zupełnie niezwykła. Przekrój umiejętności, przekrój możliwości, trzy instrumenty, skrzypce, kontrabas i sześć razy fortepian. Rzecz zupełnie niezwykła. Bardzo się cieszymy, że ten finał konkursu już na żywo z publicznością odbywa się u nas właśnie w Zabrzu.
Znakomita orkiestra i znakomity dyrygent, więc orkiestra zabrzańska jest bardzo doświadczona we współpracy z młodymi solistami. Orkiestra dwa razy w roku gra z młodymi muzykami z, ze Szkoły Muzycznej w Zabrzu i to doświadczenie jest bardzo ważne, żeby również móc w taki sam sposób wystąpić solistami z innych krajów.
Konkurs miał zasięg międzynarodowy, wzięli w nim udział muzycy z pięćdziesięciu krajów.
So our competition, not only some one country, just sometimes fifty different country students, they apply.
Przekrój wiekowy był bardzo duży.
So usually many talented from students from six years old to sixty years old.
Mieliśmy uczestników od sześciu do sześćdziesięciu lat.
It's a huge different kind of artists, but they are really talented and then they are really enjoy Chopin.
Wszyscy bardzo utalentowani i bardzo szanujący Chopina.
Mieliśmy w zasadzie artystów z czterech kontynentów na tak wspaniałej sali. No i artyści też są bardzo zadowoleni. Z orkiestry, z sali i z publiczności oczywiście.
Słyszeliśmy wykonanie tych utworów. No, myślę, że serca nasze nie tylko rosły, ale były napełnione radością. Od pierwszego koncertu do ostatniego myślę, że napięcie było przeogromne. Fantastyczne wykonanie tu w Zabrzu, w roku stulecia nadaniu Zabrzu praw miejskich. Cieszę się ogromnie, że właśnie w tym wyjątkowym czasie zjeżdżają do Zabrza najlepsi. Zabrze to wyjątkowe miasto. Zabrze ma w sobie nieprawdopodobny magnes. Wielu ludzi wybiera to miasto dla wielu swoich ambitnych zadań, dla realizacji marzeń, dla podejmowania niesamowitych działań. Dziś cudowny koncert za nami. Zmierzamy coraz szybszym krokiem do samych urodzin i myślę, że jeszcze wielokrotnie spotkamy się w tym wyjątkowym roku, w tym wyjątkowym czasie z wyjątkowymi ludźmi.